Kolejny piękny, a zarazem smutny dzień kwarantanny. Spacerek dla zdrowia, bo słoneczko naparza aż miło. A tak serio to idę po auto. Jeden z nielicznych momentów, w którym muszę iść z buta. I to, żeby nie skłamać, z półtora kilometra. Dobrze, odebraliśmy Mondeo o cudownej kulturze pracy silnika dwulitrowego diesla. Marek mu tam zrobił mapę na nowo. Wyszło nam troszeczkę mniej teraz niż wcześniej, ale yy, teraz ten wykres jest ładniejszy. Pokażę Wam wykres, jak nam tam wyszedł teraz. Wcześniej tam było sto trzydzieści siedem koni, trzysta pięćdziesiąt niuta. No teraz jest sto trzydzieści chyba trzy konie i trzysta czterdzieści pięć niuta, ale wykres jest o wiele ładniejszy niż wcześniej. No i też lepiej on mi się przy, z jedynki zbiera, z dwójki. Wcześniej tylko ta trójka tak dosyć ładnie, płynnie chodziła. Natomiast mm, jest ok. Spalanie na pewno spadnie. Podobno właśnie w tych silnikach T D D I spalanie znacząco spada właśnie po mapie. No teraz tak, teraz to się zbiera. Idzie czuć te trzysta pięćdziesiąt pięć niuta. Pozostaje nam wyrzucić tego kata, no bo zaślepiliśmy E G R, a zaślepiony E G R za chwilę tego kata zapcha tak czy siak. Natomiast ciężko się do tego kata dostać, bo on jest tak wysoko w górze, trzeba będzie chyba opuścić silnik, albo nie wiem jak to zrobić. Ale to później. Tymczasem no, co dzisiaj? Dzisiaj już sobie obiecałem, że pójdę na trening, bo jestem jedną z tych osób, która może iść na siłownię, a woli leżeć w domu. <laughs> I cały czas leżę, obijam się, nic nie robię, zamiast po prostu iść trenować. Co do wczorajszego materiału, ja widzę, że dużo ludzi lubi po swojemu sobie interpretować. Otóż nie mylcie bezmyślności z zdrowym rozsądkiem, bo ja cały czas mówię o zdrowym rozsądku, o zachowaniu odległości, o zachowaniu środkach higieny, o, za-, o dbaniu o odporność. W jaki sposób dbać o odporność każdy raczej wie, a jak nie wie, to zrobię materiał, ale tak jak mówiłem, zrobię go później. A nie sianiu paniki wszędzie dookoła. Mówiłem też o nie spotykaniu się z ludźmi starszymi, z rodzicami, z dziadkami.
I to nie jest, <laughs> to nie jest, że ja bagatelizuję, po prostu mam to w dupie, bo wiem, jak sobie, jak tego przestrzegać i wiem, że też ludzie w sile wieku jak ja, czy wy niektórzy, tak naprawdę y, przejdziecie przez to prawdopodobnie bezobjawowo, jeżeli oczywiście dbacie o pewne tam zasady, których trzeba przestrzegać. Ale to nie znaczy, że ja pójdę i wykupię wszystkie rolki papieru toaletowego, czy będę zamykał interes swój, bo nie wiadomo co i jakieś bzdury totalne, nie? Nie mylcie tego, bo tam mi ktoś zarzucił stereotyp tępe, tępego, <laughs> bezmózgiego koksa. No co wy? I mówicie, sam poczytaj. Ja mówię, też poczytajcie, bo ja też czytam, mam różne źródła informacji i wiem, co jest we Włoszech, wiem też, że sami są sobie odpowiedni za to. No ale tam to było przegięcie, co oni robili, no a tutaj możemy się tego ustrzec. Natomiast nie mówię, żeby każdy został w domu. Idźcie na spacer, idźcie na spacer, unikajcie skupiska ludzi, idźcie na trening, idźcie do sklepu. Po prostu jeżeli czujecie coś u siebie, jeżeli macie podejrzenie, że możecie zarażać, to róbcie wszystko, żeby tego nie robić. Idźcie się zbadać przede wszystkim. No. Panika. Wszędzie wszechobecna panika. I to jest najgorsze dla wszystkich. To jest tak, jak ja bym miał się nie wypowiadać, bo komuś się to nie spodoba. To lepiej zrobić z siebie idiotę i powielać opinię wszystkich, bo tak jest fajnie, bo cały świat panikuje, to ja też będę panikował i będę fajny i będę miał więcej wyświetleń na YouTubie. To macie przykład y, tego śmiesznego z Feed Lovers, jak on się tam, nie wiem, tego co robił salto i się wypierdzielił na babę, a potem strasznie płakał, te łzy, te jego sztuczne łzy i w ogóle. To przecież on ostatnio gdzieś na jakimś story powielił, że wirusa zabija wysoka, <laughs> wysoka temperatura i żeby pić płyny, płyny w temperaturze dwudziestu siedmiu stopni. Już pomija to, że człowiek sam sobie ma trzydzieści sześć ponad stopni, ale płyny, przygotowana woda dwadzieścia siedem stopni powyżej zabija wirusa. I tym sposobem idzie zrobić z siebie idiotę, co no, no świadczy tylko o tym, że jest idiotą, no, ale się to sprzedaje. Tam jest chyba ponad milion ludzi na YouTubie. I teraz się zastanawiam, jacy ludzie to oglądają? Jacy, no wybaczcie, ale ja wolę jednak mieć swoje zdanie, a nie jak te ślepe kury za ziarnem lecą i tak dalej. A takie mi się teraz przypomniało, ja bardzo często, bardzo często, od czasów, kiedy e, widziałem pewne stwierdzenie, że jakim wstydem jest dla e, mężczyzny dożyć wieku starczego, kiedy ciało nie widziało jego, e, powiedzmy, świetności, to zawsze interesowałem się potem tymi powiedzeniami, co tam Arystoteles, Pitagoras, wszystko, co oni tam mówili. I teraz by było, żeby uniknąć krytyki, nic nie mów, nic nie rób, bądź nikim. I to był taki złoty środek na to, żeby ludzie o tobie nie mówili. Natomiast nawet takie dyskusje wczorajsze nakręcają mi ruch na kanale to raz, dwa, że to są to pierdoły. Ludzie się dają ponosić, bardzo często też tak kiedyś się dawałem ponosić, teraz po prostu mam bekę z tego totalną.
Szanuję czyjeś zdanie, ale mam też swoje zdanie i swojego zdania się będę trzymał przede wszystkim. I będę krytykował, będę krytykował, będę komentował, czy wam się to podoba, czy nie. Nie będę jak, te, jak ta cała reszta yy, bzdurnych profili, którzy mają swoje zdanie, nagle coś jest ten i za chwilę opinia publiczna podaje co innego i oni zmieniają content kanału. O Boże, ratujmy się wszyscy, apokalipsa jest blisko i w ogóle i, i, <laughs> i pijmy wodę przygotowaną w temperaturze powyżej dwudziestu siedmiu stopni. O Boże! Sami rozumiecie, mam nadzieję, mój punkt widzenia teraz. Kurde, ten Amor, może pojadę na Trzepaki. Ciekawe, czy będzie otwarta stacja diagnostyczna. A to dobra, pojadę, bo ja i tak jeszcze muszę, muszę zajechać do apteki. Ludzie jeżdżą po papier toaletowy, po wszystko, a ja muszę jechać po strzykawki, bo mi się skończyły, a tu trzeba strzała zrobić. Dzisiaj w końcu na trening iść, tak? Ale pojadę jeszcze na Trzepaki, sprawdzić ten Amor i od razu zamówię sobie ten Amor. Porozmawiamy sobie potem jeszcze o tych samochodach, co tam miałem na oku. Czekam na Remigiusza, to sobie jeszcze pogadamy. Jedziemy odebrać Hondę, bo Honda niestety nie nadaje się do niczego, więc musimy ją jakoś odebrać i gdzieś zawieźć. Tymczasem co do Toyoty. Oczywiście ja wiem, że Toyota ma pick-upa Tundrę. Ja nie wiem, czy ja powiedziałem faktycznie tak, jak powiedziałem, że, że nie mają pick-upa, mają Tundrę. Chodziło mi o to, że ja na Tundrę mnie nie stać, bo Tundry są pięknym autem. Zawsze marzyłem o Tundrze i o tym, o tym wszyscy moi znajomi wiedzą. Niestety Tundry są zbyt drogie. Na takiego Titana idzie kupić w dobrych pieniążkach. No i teraz jest ten czarny dwa tysiące szóstego i jest ten taki Władki niczym mleko łaciate, też dwa tysiące szósty. Różnica jest dziewięć tysięcy złotych w cenie. Mówicie, że czarny jest lepszy, bo zadbany i tak dalej. Natomiast no, ten też nie wygląda na niezadbanego, to raz. Dwa, że jest faktycznie mało informacji o nim i trzeba by było to zweryfikować, zanim się kupi. Oczywiście to nie jest tak, że się pojedzie i w ciemno się będzie brało. Czekajcie. O. Natomiast czarny nie ma tego garda z przodu, czarny nie ma stopni, nie ma progów, nie? Czarny mi się po prostu nie podoba, bo te ledy na dachu to wyglądają jak choinka z odpustu jakaś. To jest tragedia dla mnie. Jedyne, co go ratuje, to ratują go te skóry w kolorze miodowym. I to jest tyle. Cała reszta jest tak naprawdę do zrobienia. Dlatego najpierw sobie to pooglądam i zobaczymy, co tam wybiorę. O, przyszedł syn marnotrawny, możemy jechać po Hondę. No więc tak, sprawdziliśmy go na trzepakach. Zawias jest ideał. Nie ma tam nic kompletnie, do czego by się tutaj przyczepili na przeglądzie. A mi to tam dalej stuka. Ewentualnie jest tam taka jedna tuleja. No mi to stuka cały czas, no.
yy, której można by się było przyjrzeć, ale prawdopodobnie mówi, coś musi gdzieś w bagażniku być, ale no jak dla mnie to nie jest nic w bagażniku, bo to jest typowo od uderzenia. Wszystkie gumy zdrowe, amory zdrowe, wszystko jest ok, no. <laughs> I teraz szukaj. Kiedyś miałem taki przypadek, że coś mi stukało i okazało się, że śrubokręt wpadł między, między blachę <laughs> i on mi tak stukał. Ale to on w inny sposób stukał, a tutaj jest typowo przy uderzeniu takim. Ja miałem jechać gdzie? A na Intercars, dobra. Także czekamy za chwilkę. O! Chwila, chwila. Teraz nie, może to będzie dziura? O! No jest to taki, kurde. No nic, będę grzebał za chwilę w bagażniku. Przetrzepałem bagażnik cały. Calutki. Ewentualnie jeszcze coś tam w kole, ale no nie wydaje mi się. Jeżeli będzie dalej stukać, był tam owszem klucz do kół, który latał luźno i mógł uderzać o blachę. Więc zobaczymy. Teraz jadę sobie zatankować diesla za... Cio. Jadę zatankować diesla za cztery dwadzieścia siedem, bo tyle dieselek u nas kosztuje obecnie. A nie, tutaj cztery trzydzieści jeden, ale widziałem cztery dwadzieścia siedem i tak można tankować. dziewięć piątka cztery trzydzieści pięć, cztery trzydzieści trzy. No i po co komu gaz? Tylko wiadomo, że to jest tylko na chwilę. Eee, jadę uratować znajomego, bo znajomy siedzi z dzieckiem, na razie nie może wychodzić, a skończył mu się testosteron. A ja mówię, mam, mam otwartą flaszkę, wydam ci, bo ja teraz i tak nie biję, znaczy biję mniej. Przestało stukać. Ten pieprzony klucz. No kurde, głupi klucz! Jasny gwint! To jest niemożliwe. Więc jeżdżę z taką misją i pomagam ludziom. <laughs> Przy okazji sam sobie muszę pomóc, ale to później. Kurde, nie stuka nic, ale fajnie. Klima puszczona, paliwko zaraz zatankujemy. Cieszyć się dniem, tyle nam pozostało. Zatankowane. Słoneczko jest takie, że chyba damy go Jasiowi na detailing wnętrza. Już nie mogę patrzeć na tą podsufitkę, na te fotele. Od razu by się go calutkiego wyprało. Może by jakieś tam kolekty, korekty lakieru jeszcze porobił, bo tam widziałem w paru miejscach.
Czemu, czemu tak dbam o stare Mondeo? A? Dlatego, że to jest pierwsze auto, którym się nic nie psuje. No, oprócz spraw eksploatacyjnych, no. Sprzęgło sam spieprzyłem tak naprawdę. Znaczy, dodając mu mocy, musiałem się z tym liczyć, prawda? Amortyzatory, eksploatacja, no ale tak to auto jest naprawdę niezawodne, no. To Inf też tak jeździł, no ale Inf był cały porobiony, wiadomo, że jemu coś mogło co chwilę się nie spodobać, ale to było auto po grubszym tuningu, tak? Natomiast tak to to Mondeo jest totalnie niezawodne. Pali mało, przyspiesza, nie psuje się. No ta kultura pracy silnika jednak pozostawia wiele do życzenia, ale da się to przeżyć. Dlatego tak sobie o niego dbam, no. Dlatego nie sprzedałem go, jak miałem ofertę za siedem, siedem i pół. Wyobraźcie sobie Mondeo za tyle pieniędzy, ale nie sprzedałem, bo ja doprowadzenie go do takiego stanu razem z zakupem auta też dałem sześć, sześć i pół. To po co mam sprzedawać auto, które mam zrobione na tip-top z tysiącem zarobku i potem znowu się borykać z jakimś padłem? Bez sensu. Mało tego, osiemnastki do niego już są przygotowane, skręcane. W bardzo dobrej cenie wyrwałem, w zamian za te, razem z oponami, dopłacam czterysta złotych tylko. Będą czarne, z polerowanym rantem, na naciągach lekkich. Będzie to wyglądało dobrze. Czyli będzie to diesel, auto w gnoju, które może wyglądać jako tako. No i mamy godzinę za piętnaście dwunasta i wszystko pozałatwiane tym oto sposobem. Co najlepsze, co mnie troszeczkę rozśmieszyło, do apteki wchodzę jednej, wiadomo, zachowaj bezpieczną odległość. Jeżeli można, to płać kartą, no więc płacę kartą. I wiele osób przede mną słyszę tylko askorbinian, askorbinian, askorbinian. Rękawiczki, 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 maseczki, maseczki, witamina C, cynk, magnez, wapn, wapno. Wszyscy kupują, przychodzę do kasy i... Dobry? dwadzieścia strzykawek, dwadzieścia igieł zero dziewięć, dwadzieścia igieł zero sześć i dwadzieścia strzykawek insulinówek z czerwoną główką pakowanych po dziesięć. I czułem się jak kosmita. Jeden jedyny nie zamawiał witaminy C. Maseczki, rękawiczek. On przyszedł po strzykawki, to musi być jakiś ćpun chyba. Tak na mnie patrzyli przynajmniej. No ale cóż, teraz idę do domu. Przed wejściem do domu, na dzień dobry. Odkażam się. Nie tylko setą, ale seta też padnie. Ale też oczywiście rączki, wszystko. Przyjdę też witaminę C sobie podam. Podam sobie przede wszystkim Galawit. Podam sobie wiele innych rzeczy. B P C między innymi. Tak samo robiłem przed wyjściem z domu, z tym, że przed wyjściem z domu nie preferowałem sety.
To jest tyle. Profilaktyka, zdrowy rozsądek, a nie panika, panika, bo panidemia wywołuje panikę.